Dzień dobry, witamy na oficjalnej konferencji prasowej reprezentacji Polski przed meczem Polska-Albania. Dzisiaj z nami selekcjoner Fernando Santos oraz Janek Bednarek. Zaczniemy od pytań do Janka, którego po jakimś kwadransie zwolnimy, żeby się przygotowywał do treningu, a później zapraszam zadawać pytania do selekcjonera. Proszę.
Dzień dobry, panie Janie, Mateusz Gięza, Radio Z. Mam pytanie, czy już zdołaliście ochłonąć trochę po tym spotkaniu, przeanalizować, bo w tych trzech poprzednich spotkaniach łącznie osiem bramek straciliście. No i też, czy udało się znaleźć receptę na to, żeby uszczelnić tę defensywę? Dziękuję.
Dzień dobry. Na pewno każdy z nas, zawodników, sztab szkoleniowy, ciężko myślę, przeżyliśmy to spotkanie. Noc po meczu była dla nas bardzo trudna. Każdy na pewno w nocy rozgrywał drugi raz to spotkanie. Zastanawialiśmy się, co mogliśmy zrobić lepiej, gorzej. Było dużo rozmów wewnątrz grupy. Myślę, że wiemy, co było nie tak, wiemy, co nie funkcjonowało i, i, i myślę, że zamknęliśmy temat już tego spotkania. Nie ma co zbyt dużo myśleć. Drugi raz tego meczu nie zagramy i, i, i teraz tylko patrzymy, co jest przed nami. Na pewno musieliśmy oczyścić tę głowę, musieliśmy jakby zregenerować nasz umysł. To było dla nas najważniejsze i myślę, że każdy z nas z chłodną głową, ale z taką wewnętrzną motywacją podchodzi do kolejnego spotkania, abyśmy dali dużo radości kibicom.
Dzień dobry. Dzień dobry, Adrian Melnik, T V N dwadzieścia cztery. Janku, chciałem zapytać w takim razie o nastawienie przed meczem z Albanią w tym poniedziałkowym. Czy możemy spodziewać się właśnie tak dobrej gry, chociażby jak podczas Euro, kiedy pojawiłeś się w Gdańsku, wtedy po tym przegranym pierwszym spotkaniu, a później widzieliśmy bardzo dobrą grę polskiej reprezentacji właśnie przeciwko drużynie Hiszpanii. Czy będziemy mogli zobaczyć właśnie takie nastawienie z chęcią do walki, do zwycięstwa i do wysokiego, miejmy nadzieję, zwycięstwa właśnie przed polską publicznością? Dziękuję.
Tak, myślę, że najważniejsze jest, żebyśmy teraz pokazali reakcję. Oczywiście to był zły mecz w naszym wykonaniu, ale, ale liczy się reakcja, liczy się to, co pokażemy w kolejnym spotkaniu i, i myślę, że jest taka chęć, motywacja, byśmy, byśmy to zrobili, pokazali, że, że ten mecz po prostu nam nie wyszedł i, i że jesteśmy dobrą drużyną, która potrafi być bardzo agresywna, która jest ciężka do pokonania, ale, ale też potrafi kreować sytuację. I myślę, że, że takie mamy założenie na ten mecz, byśmy, byśmy też sobie pokazali, ale, ale dali dużo radości naszym kibicom, bo, bo bardzo nam na to zależy. Jesteśmy dumni, że możemy grać dla naszej reprezentacji, reprezentować tak piękny kraj i bardzo tego pragniemy, byśmy, byśmy dali dużo radości kibicom.
Grzegorz Nowaczyk, Polskie Radio. Albania będzie grała pierwszy mecz w tych eliminacjach. I czy to jest ważne, że będą tak trochę świeżsi, czy my, dziennikarze, szukamy dziury w całym i jakby to było odwrotnie, to byśmy powiedzieli, że są mniej zgrani?
Nie, myślę, że my jesteśmy profesjonalistami i, i dwa dni między meczami jest wystarczająco, by zregenerować się, by y, odświeżyć nie tylko ciało, ale głowę. Myślę, że nasze ciała bardzo szybko się regenerują, y, głowy myślę, że po wczorajszym dniu też już są oczyszczone, także na pewno będziemy i mentalnie, i fizycznie w stu procentach przygotowani do tego spotkania. Także myślę, że nie ma co się doszukiwać, bo oczywiście można powiedzieć, że tak jak pan powiedział, będą świeżsi, a można powiedzieć, że nie będą zgrani i, i będzie im brakowało rytmu meczowego. Także punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. My się skupiamy na sobie i, i najważniejsze dla nas jest to, żebyśmy my zagrali na maksimum swoich możliwości. Jeżeli, jeżeli tak zrobimy, to myślę, że, że na pewno ten mecz wygramy.
Dzień dobry, Krzysztof Lech, T V P Info. Ja mam pytanie w takim razie, co wiecie o Albanii? Jakie, bo na pewno już analizowaliście tę drużynę, e, jakie ma słabe, jakie mocne strony, żeby nie było zaskoczenia jak w meczu z Czechami?
W poprzednich eliminacjach graliśmy z Albanią i, i każdy chyba z nas, z państwa i, i z nas zawodników wiedział, jak trudne to były spotkania. Oczywiście cztery jeden może być, e, może mówić, że to było łatwe spotkanie, ale, ale wiemy, że, że oba te spotkania, tak samo jak na wyjeździe, jak i, i w domu, były bardzo trudne, też były bardzo fizyczne, dużo walki i, i, i myślę, że na to musimy się przygotować. Najważniejsze, byśmy byli mentalnie gotowi na to, że, że najpierw jest walka, że najpierw musimy dorównać tym, tym charakterem i, i chęcią wygrania nie tylko meczu, ale każdego pojedynku, który, który będzie na, w tym spotkaniu, a, a, a jakości na pewno z przodu mamy wystarczająco, by strzelać i kreować. I, i to jest dla nas najważniejsze, bo tak jak powiedziałem we wcześniejszym pytaniu, jeżeli my zagramy na maksimum swoich możliwości, to, to, to nieważne, co będzie robiła Albania, my ten mecz wygramy.
Dawid Szymczak, sport kropka p l. Mówi pan, że omówiliście wewnętrznie to spotkanie, że każdy rozegrał w głowie później w nocy. Co się stało w tych pierwszych minutach tak na, na chłodno? Bo pamiętam pana wypowiedź po meczu, ona była taka na gorąco, jeszcze na świeżo, a dzisiaj to jest tylko kwestia koncentracji, czy tego, co pan mówi teraz w kontekście Albanii, właśnie charakteru, właśnie tej determinacji?
Ja myślę, że już nas na chłodno analizując to spotkanie, po prostu Czesi w każdym pojedynku szli z wiarą, że, że ten pojedynek wygrają, że po prostu w głowach byli bardziej agresywni od, od pierwszego momentu spotkania, pierwszego gwizdka i tego nam brakło. Brakowało nam tego, byśmy dorównali tej agresywności, temu takiemu jakby przekonaniu, że każdy pojedynek możemy wygrać i, i tak naprawdę tego zabrakło. Później oczywiście już przy dwa zero reakcja jest bardzo trudna, jest, mecz układa się nie tak, jakbyśmy oczekiwali, ale takie jest życie i myślę, że, że ten mecz musimy już zostawić w tyle. Drugi raz się to nie wydarzy, drugi raz tego meczu nie rozegramy w Pradze, także to, co było, już, już jest za nami i skupiamy się na tym, na tym, co będzie. Najważniejszy jest teraz dla nas mecz i, i myślę, że to jest dla nas nowe doświadczenie, cenne doświadczenie i pokazuje tylko, że na najwyższym poziomie najmniejsze detale, najmniejszy, najmniejsza wątpliwość decydują o wyniku spotkania.
Dzień dobry, Kacper Tomczyk, T V P Sport. Jan, to jeszcze pytanie o twoje zdrowie, bo wiemy przecież, że grałeś z kłopotami. Jak twoje żebro?
No, żebro jak żebro jest, nie ma się co na tym skupiać, nic gorszego się wydarzyć nie może, a, a z doktorem mocno dbamy o to, żeby, żeby w meczu nie odczuwał bólu, także to jest gra dla reprezentacji Polski. Tu ból trzeba zaakceptować, bo, bo są rzeczy ważniejsze i, i dla mnie reprezentacja to jest, to jest miejsce i, i, i drużyna, dla której dam wszystko i, i po prostu muszę pewne rzeczy przecierpieć, także nie myślę o tym, staram się nie skupiać, tylko, tylko jakby dla drużyny robię wszystko.
Dziękujemy Jankowi. Janek, możesz iść na trening. Może jeden z moich kolegów, Bianka, zaprowadził na dół, bo nie wiem czy... O, Karolina. Dzięki. Proszę, Kacper, kontynuuj.
To jeszcze raz Kacper Tomczyk, T V P Sport. Panie trenerze, to poproszę tak już na chłodno pana wnioski po tym spotkaniu i pytanie, czy ten mecz, jego obraz w jakimkolwiek stopniu nie zmienił, nie zburzył pana pomysłu na tę reprezentację?
Não, não destruiu a minha visão de trabalho com a equipa polaca, porque essa é a ideia e acho que nós vamos conseguir colocá-la em prática.
Na pewno nie zmieniło to i, i nie obaliło mojej wizji gry, jeśli chodzi o reprezentację Polski.
Agora, naturalmente, as conclusões são simples, é que isto não pode voltar a acontecer.
Może nie udało się wdrożyć w praktyce tej mojej wizji, natomiast jeśli chodzi o wnioski, są one oczywiste. To nie może się więcej wydarzyć.
Ninguém, eu não me lembro na, na minha carreira toda, nem me lembro de uma vez uma equipa estar a perder dois zero aos três minutos.
W całej mojej karierze trenera nie pamiętam takiego wyniku zero dwa po, po kilku minutach.
É impossível. Não é? E, portanto, já falámos sobre isto, eu, os jogadores.
Już rozmawialiśmy o tym z zawodnikami.
Obviamente que ontem o mais importante foi que dar-lhes tempo livre para eles poderem recuperar, porque isto é, foi muito pesado, foi muito pesado para os jogadores, foi muito pesado para, para a equipa técnica, foi pesado para, para o povo polaco.
Najważniejsze to było dać im trochę czasu wolnego, żeby mogli się zregenerować. Był to ciężki czas dla zawodników, dla, dla Polski, dla, dla narodu polskiego, dla sztabu.
Uh, e, portanto, mas é importante também que os jogadores consigam limpar a cabeça, fazer reset.
Dlatego jest to bardzo ważne, żeby zawodnicy zresetowali głowę.
Não é esquecer, esquecer não se pode, porque aquilo é para ficar bem presente na nossa cabeça, não podemos voltar a repetir.
Nie mogą tego zapomnieć, bo to musi zostać zapisane w naszej głowie.
Não podemos entrar num jogo a dormir e ao fim de três minutos estar a perder dois zero.
Nie możemy tego powtórzyć, nie możemy zaspać pierwszych trzech minut w spotkaniu.
Ainda por cima em coisas que conhecíamos perfeitamente.
I, i to na dodatek w zagraniach, które bardzo dobrze znaliśmy.
Claro que a partir de quando estás a perder, quando entras no jogo, já estás a perder, uh, é difícil depois uh, os jogadores até acreditarem no que é que vem a seguir e perceberes qual é a ideia e o que é que estava bem e mal.
Ale jeżeli wchodzisz w spotkanie i tak naprawdę zanim je rozpocząłeś, już przegrywasz, ciężko jest nawet pomyśleć o tym, co, co można zrobić, jak zareagować.
Obviamente que se teve alguma coisa mal, foi sobre isso que falámos. Porquê que a razão?
To, co źle wyglądało, już o tym rozmawialiśmy i, i myślę to, co Jan Bednarek powiedział przed chwilą, to jest to samo, co ja myślę i co już powiedziałem piłkarzom i dzisiaj im też przekażę, że nasze podejście musi być silniejsze od przeciwnika.
E eu acho que aqui o Bedard acabou de dizer aquilo que eu também penso e que falei já com os jogadores e que hoje irei outra vez falar com os jogadores. É que a nossa atitude tem que ser mais forte que a do adversário. Se nós permitirmos que o adversário seja mais forte que nós, que ganhe os duelos, uh, seja mais rápido, que faça tudo mais melhor, uh, se for aí a nossa qualidade depois não consegue chegar.
Jeśli pozwolimy na to, żeby nasz rywal był silniejszy, żeby wygrywał te pojedynki, żeby był szybszy, żeby robił wszystko lepiej,
Agora, se nós igualarmos nesses aspectos do jogo, em termos daquilo que é a mentalidade, da entrega ao jogo, da disponibilidade, da luta, do espírito de sacrifício, depois então a nossa qualidade, a qualidade dos, dos jogadores podia marcar a diferença.
to wtedy nasza jakość gry nie wystarczy. Natomiast jeśli w tych kwestiach i, i mentalnie poświęcenia grze, y, poświęcenia pewnej ofiary, to wtedy nasza jakość gry mogłaby zrobić różnicę.
Agora, nós não equilibramos num aspecto que é fundamental, são esses aspectos, depois a partir daí temos dificuldades.
Ale nie, nie wyrównaliśmy poziomu, jeśli chodzi o jakieś fundamenty i później oczywiście ciężko jest zareagować.
E eu não tenho dúvidas nenhumas, eu senti isso nos jogadores, logo na cabine, aquela desilusão forte, uh, senti essa raiva e tenho a certeza que amanhã, aqui, na, aqui com o apoio do nosso público, e é muito importante o apoio do nosso público amanhã, o estádio vai estar seguramente cheio, é muito importante uh, que esse apoio, porque para os jogadores é desde o primeiro minuto até o último, isso vai ser fundamental, porque para recuperar até animicamente daquilo que, que, que lhes aconteceu, uh, e vamos dar uma prova de caráter, mostrar aquilo que é o caráter, a determinação, a coragem do povo polaco, é isso que temos que pôr dentro do campo.
I nie mam żadnych, żadnych wątpliwości. Było, było rozczarowanie, czułem to też taką złość i jestem przekonany, że jutro tutaj na miejscu, też ze wsparciem kibiców, ono jest bardzo istotne, jestem przekonany, że stadion będzie pełny i to wsparcie jest dla nas kluczowe. Od pierwszej do ostatniej minuty, żeby odzyskali animusz po tym, co się wydarzyło. Pokażemy, że mamy charakter. Czym jest nasz charakter? Determinacja, odwaga również narodu polskiego.
E depois, ao mesmo tempo, aliar a isso a nossa capacidade de jogo, a capacidade de ter bola, temos que ser uma equipa ofensiva, com capacidade de ter bola, não dar a bola ao adversário.
Musimy to wdrożyć w boisko. Ale musimy oczywiście dodać też posiadanie piłki, musimy prowadzić akcje ofensywne, nie oddawać zbyt łatwo piłki i jestem przekonany, ja i piłkarze też, oni zrozumieli bardzo dobrze przesłanie tego, co się wydarzyło w meczu.
E eu estou, estou muito convicto, os jogadores também, eu acho que eles perceberam a mensagem daquilo que aconteceu no jogo. Não vamos esquecer o jogo, mas vamos na realidade alterar aquilo que temos que alterar e eu confio
Nie zapomnimy go, ale zmienimy to, co musimy zmienić i ufam w pełni swoim zawodnikom.
Dzień dobry, Maciej Białek, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, ilu zmian możemy spodziewać się, jeśli w ogóle mm, mogę o to teraz pytać, ilu zmian możemy spodziewać się w porównaniu z meczem z Czechami i czy ten skład z końcówki meczu z Czechami, no z drugiej połowy z meczu z Czechami jest w pewnym sensie odpowiedzią na moje pytanie? Dziękuję.
Não, eu não, neste momento não, nem sou capaz de dizer se tenho noventa por cento, porque obviamente que
W tym momencie nawet nie jestem w stanie powiedzieć, czy mam dziewięćdziesiąt procent składu
o jogo, três dias de treino, dá para ver alguma coisa, dá para perceber aquilo que algumas coisas, mas é depois o exame final é feito no jogo e, e algumas coisas vamos ter que alterar, mas não porque os jogadores não tivessem tentado dar o seu melhor, não porque os jogadores não procurassem cumprir, mas por duas razões simples.
w głowie. Trzy dni treningu pozwalają na jakieś odpowiedzi na, na moje wątpliwości, ale później oczywiście egzaminem jest mecz i niektóre rzeczy będziemy musieli zmodyfikować, ale nie dlatego, że piłkarze nie próbowali dać z siebie wszystko, czy, czy nie wykonywali zadań, ale z dwóch względów.
Uma é, tem a ver com aquilo que eu, que eu penso do jogo e deste adversário, a outra também tem a ver com termos jogado há três dias.
Jeden z nich to kwestia tego, jak podchodzę do drużyny rywala, ale też oczywiście to, że graliśmy y, tak naprawdę przed chwilą siedemdziesiąt dwie godziny, to jest czas na, zazwyczaj na regenerację, ale musimy mieć świeżą drużynę fizycznie i mentalnie na boisku.
setenta e duas horas é o limite normal para, para que os jogadores estejam recuperados e, portanto, temos que ter uma equipa fresca em campo, fresca mentalmente, também fresca fisicamente. Não vai ser uma mudança radical, mas haverá naturalmente algumas mudanças, isso é perfeitamente normal.
Nie będzie to jakaś radykalna zmiana, ale oczywiście będą zmiany i wydaje mi się to naturalne.
Dzień dobry, panie trenerze, Adrian Melnik, T V N dwadzieścia cztery. Chciałem zapytać pana w takim razie o Albanię, o drużynę, jakby pan mógł ją scharakteryzować, ocenić dobre, złe, słabe strony i przede wszystkim jak pan się czuje przed jutrzejszym tutaj debiutem, przed polską publicznością na Stadionie Narodowym. No kiedyś do niedawna to była nasza twierdza, tutaj nie przegrywaliśmy, a jutro zasiądzie tutaj prawie pięćdziesiąt siedem tysięcy kibiców, także dwunasty zawodnik będzie wspierał pana i polską drużynę właśnie do zwycięstwa po pierwszą wygraną w tych eliminacjach. Dziękuję.
Sim, isso é fundamental, isso, isso aí, e tenho a certeza que vamos contar com o apoio incondicional do povo polaco e vai querer a sua equipa dar essa resposta.
To jest kluczowe i, i to wsparcie y, kibiców i, i całej Polski jest dla mnie fundamentalne i myślę, że pozwoli to na dobrą odpowiedź.
Nós somos nós que temos que puxar pelo, pelo povo, não é o, o povo é importante que puxe por nós, mas depois temos que ser nós em campo a puxar pelo povo e levar o povo a acompanhar a equipa e estar sempre motivado.
Oczywiście ważne jest, żeby naród nas wspierał, ale to my na boisku musimy też dawać ku temu powody, żeby kibice też byli zmotywowani do kibicowania.
E somos nós que temos essa obrigação. É sempre as equipas que puxam pelos adeptos, os adeptos são muito importantes e uma das coisas que eu já disse, uma das coisas que eu vejo aqui nos jogos que vim aqui na Polónia é a atmosfera sempre fantástica que é colocada no jogo.
To jest nasz obowiązek. To drużyny tak naprawdę są dla zawodników, dla kibiców. Kibice są najważniejsi i, i to, co już widziałem tutaj w meczach Polski, że zawsze jest wspaniała atmosfera.
Se conseguirmos trazer para o jogo de amanhã essa atmosfera que eu tenho visto aí no, no campeonato e nos jogos do campeonato, que é sempre apoio constante, sempre com, com a equipa, mesmo nos momentos menos bons do jogo, isso é, é fundamental.
I jeśli tą atmosferę kibicowania, którą widziałem na przykład w Ekstraklasie, czyli nieustanne wsparcie, kibice są z drużyną, niezależnie od tego, jak przebiega spotkanie.
E, portanto, é, é isso que eu, que eu espero e, e tenho a certeza que vai acontecer.
I jeśli to my też wdrożymy w, w grze, to będzie dobrze i jestem przekonany, że damy też dobrą odpowiedź kibicom, bo chcemy pokazać charakter, to co nas, to co charakteryzuje też Polaków, czyli ta zdolność do poświęceń, cierpienia, ale też umiejętność robienia rzeczy wielkich i dobrych.
O povo vai estar connosco e nós temos de dar uma resposta ao povo também, porque queremos mostrar esse caráter, esse, aquilo que é a característica de, de, do povo polaco, a sua capacidade de sacrifício, de, de sofrimento, mas também ser capaz de fazer coisas boas e grandes. E é isso amanhã é isso que tem que ir na nossa cabeça para dentro do campo, logo no primeiro minuto do jogo, é isso que temos que ter.
I jutro musimy to mieć w głowie, kiedy wejdziemy na boisko od pierwszej minuty.
E a ver a equipa da Albânia que Respeitamos muito a equipa da Albânia, mas que aqui mandamos nós.
I oczywiście możemy powiedzieć drużynie Albanii, że bardzo ich szanujemy, ale tutaj my rządzimy.
Aqui mandamos nós e, e é assim que tem que acontecer.
Tutaj my rządzimy i to musi się wydarzyć na boisku.
Depois, em relação à equipa da Albânia, não foi fácil, obviamente.
Jeśli chodzi o Albańczyków, to obejrzałem
O que fiz foi ver os dois jogos que, que se realizaram no apuramento entre estes dois confrontos recentes, relativamente recentes, entre a Polónia e a Albânia, ver aquilo que teve momentos bons e teve momentos melhor, uh, principalmente aqui, aqui em casa.
dwa mecze, które Albania rozegrała między tymi ostatnimi spotkaniami, między Polską i Albanią. Oczywiście były tam lepsze i gorsze momenty.
O jogo lá foi um jogo muito mais forte.
Mecz Polski tutaj z Albanią, no myślę, że miał lepsze aspekty, aspekty, natomiast też myślę, że grając w Albanii Polska bardzo dobrze zagrała, jeśli chodzi o koncentrację, jakieś podejście do gry.
Uma equipa, a equipa da Polónia lá foi muito forte em termos de concentração, de atitude, de mentalidade, foi muito forte. Aqui o jogo eles ganharam até com mais facilidade, mas o jogo não correu, não foi tão, tão bem assim.
Tutaj może było łatwiej wygrać, a, ale nie było to łatwe spotkanie i ten wynik może być trochę y, mylący i, i nie możemy tak naprawdę dać się tak pociągnąć przez ten wynik cztery do jednego, bo ten wynik mógł być zupełnie inny.
É um bocado muito, é um bocadinho enganador. É preciso aí sim mostrar que na realidade não nos podemos deixar levar por esse, esse jogo que ganhámos quatro a um, porque o resultado podia ter sido eventualmente outro. Temos de estar confiados, não pensar que esse resultado mostra o que quer que seja.
Nie możemy mieć aż takiego przekonania, że, że ten wynik z tamtego meczu cokolwiek przenosi na to spotkanie.
Uh, e depois, da minha parte, em termos de trabalho, visto que a Albânia não teve jogo e, portanto, não pudemos observar.
Ale biorąc pod uwagę to, że też Albania nie miała teraz żadnego spotkania, więc yy, tak naprawdę nie, yy, nie było spotkania.
O Hubert foi lá, mas não imaginou, acabou por não ver jogo e, portanto, acabámos por não poder fazer uma avaliação. O que fiz foi, em virtude de terem mudado de treinador, porque isso é uma questão, são os outros jogos que tivemos para ver, para percebermos em termos de que as bolas paradas, táticos e tal.
Hubert był tam na miejscu, ale też nie, nie mieliśmy możliwości analizy meczu Albanii w tej, w tych eliminacjach.
Uh, o que fiz foi ver alguns jogos de, das equipas, da equipa que o Silvinho treinou no último tempo, para perceber como é que normalmente ele constrói as suas equipas, como é que afeta as suas equipas, e é isso depois para mostrar aos jogadores.
Natomiast oczywiście ym, obejrzałem też kilka spotkań prowadzonych przez trenera Sylvinho, jak reagują jego drużyny, jak wyglądają stałe fragmenty gry, bo to oczywiście daje też jakąś odpowiedź na to, jak może zagrać Albania, ale oczywiście musimy spodziewać się niespodziewanego, bo jeśli chodzi o Czechów, to wiedzieliśmy, jak wykonują stałe fragmenty gry, jak wprowadzają piłkę do gry w rzutach autowych.
E depois temos que estar um pouco mais preparados para o imprevisto, porque enquanto que neste jogo com a República Checa sabíamos bem o que é que eles faziam a nível das bolas paradas, do lançamento de bola fora, era uma coisa que estava claramente, foi mostrada as imagens e passaram para o pleno para se ver aos jogadores. Uh, pronto, e que nós se calhar não lembro bem o papel, mas aqui vamos, estamos um pouco mais no imprevisto.
Wiedzieliśmy, jak to wygląda, a tutaj może być więcej niespodzianek, ale
Mas muitas vezes isso é assim, os jogadores são... Muitos jogadores já jogam em grandes equipas, a maior parte joga em grandes equipas, estão habituados a isso e, portanto, há, há que estar focados.
oczywiście większość zawodników Albanii gra w wielkich drużynach, więc musimy być, my po prostu musimy być skoncentrowani.
Se estivermos focados, e sendo melhor ou pior em termos, não digo, não darei estratégias, mas mais ao nível das bolas paradas e tal, se estivermos focados e concentrados, temos qualidade para, para não ter problema.
I nasi zawodnicy też grają w znakomitych drużynach, więc jeżeli będziemy skoncentrowani, to mamy taką jakość gry, która pozwoli nam uniknąć problemów.
Dzień dobry, panie trenerze, Łukasz Siona, kanał Cioną po oczach, witam. Panie trenerze, ja chciałem zapytać, bo w zasadzie Czesi niczym nas nie zaskoczyli, to znaczy ja nawet mówiłem wcześniej w przedmeczowym live'ie, że będą chcieli nas zaatakować, dlatego że nas, najsłabszą właśnie naszą stroną jest defensywa. Tu nawet Jan Bednarek mówił o tym, że w przodzie sobie poradzimy, natomiast musimy być maksymalnie skoncentrowani w tyłach. Czy to oznacza, że rzeczywiście, jak pan już obserwuje reprezentację Polski, że najwięcej pracy czeka nas właśnie w defensywie, w poprawie gry defensywnej i być może w szukaniu nowych personaliów tak naprawdę do tej defensywy? Dziękuję.
Mas o problema não foi a linha defensiva.
Problemem nie była defensywa.
O problema foi a equipa.
Problemem była drużyna.
O problema foi a equipa. Os dois primeiros golos não foi os, os defesas.
Problemem była drużyna.
Foi um, o jogador entrou atrás e ninguém o parou.
Pierwsze dwie bramki to, to nie wina obrońców.
Portanto, aquilo são, se forem para quatro defesas, nós não conseguimos conseguem jogar.
Przy pierwszej bramce tak naprawdę zawodnik wchodzi za, za naszą linię i, i nikt nie zareagował. No, nawet czterech zawodników nie jest w stanie go powstrzymać.
O segundo golo é uma perda de bola no meio campo.
Druga bramka to strata piłki w linii środkowej boiska.
Portanto, o jogo não é visto os defesas, os médios avançados.
Więc tak naprawdę mecz to nie jest linia defensywa, środkowa i atak.
É visto o aspecto coletivo e coletivamente tivemos muito mal. Os primeiros cinco, seis, até aos vinte minutos estivemos sempre muito mal.
Jako drużyna, jako kolektyw bardzo źle weszliśmy w mecz.
Não conseguimos ter bola, não conseguimos jogar, não conseguimos ser, chegar primeiro, não conseguimos ganhar duelo, não conseguimos fazer nada disso.
Pierwsze pięć sześć minut nie, nie posiadaliśmy piłki, nie, nie potrafiliśmy szybko zareagować, nie wygrywaliśmy pojedynków.
E é um, é um problema coletivo, não é?
Nic z tego nie potrafiliśmy.
Não queremos dizer que é o setor ofensivo que não jogou mal e que os outros jogaram bem porque não jogaram bem.
Jest to kolektywny problem, a nie sektor defensywny, który zagrał źle, a inni zagrali dobrze.
Então a gente nunca atacou, a gente nunca conseguiu ter a bola, a gente nunca circulou a bola, portanto não podemos dizer nada disso.
Jak mogliśmy zagrać dobrze, jeżeli nigdy nie atakowaliśmy? Nigdy nie prowadziliśmy piłki, nie posiadaliśmy, nie przekazywaliśmy jej między sobą.
Portanto, responsabilidade de quem jogou, que se calhar não passou bem a mensagem, sim.
No to może gdzieś drużyna nie zareagowała dobrze, ale jak wchodzimy na boisko, jedenastu zawodników musi pracować, żeby drużyna była silniejsza.
Mas temos que chegar ao campo e os onze jogadores trabalharem todos para que a equipa possa ser mais forte. Se todos trabalharmos bem, já não vamos ter tantos problemas defensivos.
Jeśli wszyscy dobrze będziemy pracować, nie będziemy mieć defensywnych problemów.
Porque é sempre, quando se perde jogos, é sempre porque a defesa jogou mal.
Zawsze jak się przegrywa, to mówi się, że defensywa źle zagrała.
E se ganhamos jogos é porque o ataque jogou bem, não foi porque a defesa não jogou bem.
Jeśli wygrywamy mecze, to że atak dobrze zagrał.
E essa é uma leitura que eu, sinceramente, acho que não, não cabe, pelo menos na minha filosofia, porque o jogo é um jogo total e é um jogo de onze jogadores.
Myślę, że nie należy tak interpretować tego meczu, przynajmniej jeśli chodzi o moją filozofię, bo piłka nożna to, to gra totalna, więc trzeba spojrzeć na całość.
E vamos ter que retificar muitas coisas que fizemos. E a primeira de todas, como disse, é a atitude.
I pierwsze to jest nasze podejście do gry.
Nós temos que ser mais fortes, porque eu também joguei há pouco tempo com a equipa da República Checa e também lhes ganhei.
Musimy być silni. Ja niedawno też grałem z Czechami i wygrałem z Czechami i wydawało się to łatwe, ale tak nie było.
E pareceu fácil, mas não foi. Portanto, eu sabia bem que esta, República, esta equipa da República Checa é muito complicada, porque entra no jogo com uma muita intensidade, quer sempre chegar primeiro, muito forte nas bolas paradas, nos lançamentos laterais.
Wiem, że jest to skomplikowana drużyna, wchodzą bardzo intensywnie w mecz, bardzo szybko chcą zdobywać piłki, przy
Sabíamos isso tudo. Portanto, nós o que devíamos ter feito era equilibrar o jogo nesse sentido e isso não fizemos.
rzutach z autu, przy stałych fragmentach gry są bardzo silni i powinniśmy byli być skoncentrowani od początku i tego nie zrobiliśmy.
E agora temos que mostrar, porque é isso que o povo espera de nós, o povo polaco espera de nós, é que a gente mostre em campo aquilo que somos e aquilo que sempre marcou uh, a seleção polaca.
I dlatego teraz, zgodnie z oczekiwaniami kibiców, musimy pokazać to, na co nas stać, kim jesteśmy i to, co jest charakterem tej polskiej drużyny.
Eu também já defrontei a seleção polaca muitas vezes e sei muito bem aquilo que sofri fisicamente, porque passei perante essa atitude, essa capacidade, esse espírito de sacrifício e essa entrega ao jogo.
I ja grałem już przeciwko Polsce i wiem, jak dużo cierpiałem, konfrontując się właśnie z tą umiejętnością poświęcenia się.
E depois aliar a isso, isso sim, que eu acho que temos capacidade para fazer e temos que o fazer, que é ter capacidade para ter bola, capacidade para jogar, para não dar a bola ao adversário, e juntar estas duas coisas.
I oczywiście musimy to połączyć i mamy do tego zdolności, żeby posiadać piłkę, żeby prowadzić grę, nie przekazywać, nie tracić zbyt łatwo piłek.
E eu não tenho dúvidas que os meus jogadores amanhã vão dar uma resposta.
I jestem przekonany, że jutro zawodnicy jutro w znakomity sposób odpowiedzą.
Eles estão doidinhos para ir jogar. E isso é um bom sinal. Agora, não podemos ir para lá com stress e o que é que nos vai acontecer.
Oni są, już nie mogą się doczekać, żeby wejść na boisko.
Nós temos que ir para lá a acreditar que somos capazes e que temos essa capacidade para fazer um grande jogo perante a Albânia.
I nie możemy myśleć, co się może wydarzyć. Po prostu musimy uwierzyć i wejść na boisko z wiarą, że jesteśmy w stanie zagrać wspaniały mecz przeciwko Albanii.
E como eu disse, dizer à Albânia, muita pena, vocês são uma equipa excelente, nós é que mandamos nós.
I tak jak powiedziałem, Albanii, przykro mi, jesteście wspaniali, ale to my tutaj rządzimy.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy. O jedenastej zapraszamy na trening. Będzie pierwszych piętnaście minut otwartych.
Vai.